Siema, z tej strony Mikmiszon, a to są ponownie Dead Cellsy. Dlaczego? Dlatego, że <laughs> nie zdążę zmontować Minecrafta. No i dlatego, że gra mi się mega spodobała. Trade offer. Ja, ja sobie gram w Dead Cellsy, bo, bo mi się gra spodobała, wy macie odcinki. Imo fajny trade offer. Dobra, co to jest? dziesięć tysięcy, ale mam klątwę. Zabij dwadzieścia wrogów, żeby zdjąć klątwę. Malutki cios w moją stronę i jestem dead. No to żebym nie był dead, no to brutalność proszę mi zwiększyć. I będzie, będzie fajnie. To co my tu mamy? O nie! Jakaś elita. Najgorzej. Ja, ja nie znałem tego przeciwnika, ja nie wiedziałem nawet, jak z nim walczyć. Ma, mam nadzieję, że mi nie ucieknie. I że ja go spotkam na nowo. Dobra, pomińmy to. Bierzmy tą sakwę. Eł. To jest ciekawe. <laughs> Dziwaczne to miejsce, niezależnie jak na to patrzeć. Wyobrażam sobie ten piękny widok, kiedy razem z kolekcjonerem zapalicie wszystkie flakony. Pracujesz nad tym, prawda? Najwyraźniej to wszystko jest twoją sprawką. Jak wszystkich innych. Toksyczne kanały. A mnie tu nie było jeszcze. To nie jest ta sama lokacja, w której byłem ostatnio, prawda? To jest coś innego. A ja chyba nie do końca wiem, czy chcę tam jeszcze iść. Nie, dobra, po kolei. Priorytety. Najpierw muszę znaleźć tego grzyba. Zapłać daninę albo zawróć. Czyżby? Rozgniewałeś bogów. Tylko jeden cios, choćby malutki, i nie żyjesz. Zabij dziesięciu wrogów, żeby zdjąć klątwę. No weź. Yy, taktyka. Taktyka, żeby mój łuk więcej obrażeń zadawał. O nie. Ono. Ono. Dobra, jeszcze jednego typa muszę zabić. Dawaj mi hajs. Są i grzyby. Ej, dobra, to ja do nich nie idę, bo ja bym chciał pokonać te muchomorzaki. E, siekacz ścięgien, no to bym powiedział, że wezmę tutaj. Bo balsam mi chyba daje więcej życia. <laughs> No ewidentnie mi dał więcej życia. O! Bug. Jest tu mały robaczek w tym słoiku. Coś wydaje się dziwne. Hmm. Zupełnie jakby ten robak był jakiegoś rodzaju bronią. Ach, to chyba nic.
Yo! Ej, dobra, zdobyłem jakieś fajne schematy. To ja nie mogę teraz zginąć. Nie ma takiej opcji. Dobra, klątwa zdjęta. No to można wracać do zwykłego siekania przeciwników bez tego. Bez żadnych yy, zmartwień. Aha, i to tyle. Ale epicka walka! Panczaku. <laughs> Co to jest? W ogóle wygląda na to, że chyba już wszystko tutaj zwiedziłem. No dobra, no to idziemy. Toksyczne kanały. Aha. Dobra, ziomuś. Magiczny łuk, outfit rycerza. No tak, ja będę mógł skiny zmieniać przecież. Dobra, dawaj mi tego rycerza. No i flakon zdrowia wypadałoby odblokować. Proszę nie niszczyć tych drzwi. Okej, co by tu wziąć? Mm. Coś czuję, że dzisiaj będę siekać przeciwników tak potężnie, więc ta modyfikacja będzie bardzo dobra. Zdrowie przywrócone. I lecimy, Toxic Canals. No, coś czułem, że mnie tu nie było. Ej ty, podejdź na sekundkę. Szału nie ma, ale chyba rozumiesz, co do ciebie mówię. Zgubiłem runę, znaczy się moją runę i że tak powiem, utknąłem. A naprawdę jej potrzebuję, łapiesz? Będziesz moim bohaterem i pomożesz mi ją znaleźć. Proszę. Ha! Dzięki. E, jest gdzieś w tych kanałach, tyle że po twojej stronie krat. Przynieś ją! Szybko! <laughs> Napierdalam patelnią, co jest? Yo! Aha, no to zatruwa. No tak, toksyczne kanały. To ma... To ma sens. Oj, oj, dobra. Już nie chcę wchodzić na tą, do tej wody. To nawet nie wiem, czy to jest woda, to jakiś glucior. Kurde! Dużo ich tu było. Przyznaję, przestraszyłem się odrobinę. Ej, może mi się uda w ogóle od razu zarobić na... Nieważne! Dobra, umówmy się, jeszcze raz oberwę i się leczę. Albo i nie. Bonusowe życie, dawać mi to. Elita, no tak.
No to wpadłem w niezłe szambo. Dobra, spróbujmy. Spróbujmy, dam radę. <laughs> Jeden życia. Aha, tutaj jesteś. Jest tutaj, runa. Moja runa. Jest już niedaleko. Co? Nie, przecież nie ma się czego bać. Dotarłeś tak daleko. Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki. No, dalej! Tu czeka mnie w p***ol, prawda? Oczywiście, że prawda. Moje życie! Nie, no, kuźwa! Moje ogniwa! No trochę jestem niezadowolony z tego, co tu się wydarzyło. Coś tam poodblokowywałem więcej. No patelnię odblokowałem, cudownie. Eee, o. No tak, to są jeszcze kostiumy. Dobra, za kogo się przebieramy? Bobby outfit, Knights outfit, Galaxy, Bagit, Retro. A jak to jest być Bobim? O, mam oko! Mam oko, ale kozacko. Ja nawet mrugam. Nie, no dobra. To jest zwycięski skin. Tym skinem zdobywam to, co jest do zdobycia. Tych drzwi tu nie było, prawda? I dobra, speedrun, speedrun. Jak najszybciej, żeby tą sekretną lokację odblokować. Są kanały, dobra. <laughs> Co jest? Ja chcę tą runę zdobyć kolejną. Bo prawie pokonałem tego typa, tylko... No, no trochę mi nie wyszło. Arriba, arriba, andale, andale. <laughs> Co? Aha, tu hajsik. No to ogniwa. No gdybym ja wiedział, że takie coś fajnego dostanę, to... A to to co to? Frenzy. Spoko. E, chcę patelnię, czy ja chcę amulet? Patelnię ja chcę. To normalny by nie wziął patelni na moim miejscu.
Spoko. I flakon. Flakon zdrowia dwa. I co dalej, by tu ulepszyć? Może coś odblokować mogę? Nie mogę nic odblokować. No to recykling mi się wydaje. Transformuję obiekty na ziemi w złoto. To to jest, to jest dobre ulepszenie. Znowu kombinacja lecimy. Tutaj mi żyćko odnów. Tylko wiecie, trochę słaby jestem, bo tylko jedno ulepszenie zebrałem. W sensie jeden zwój, ale, ale raczej dam radę, mi się wydaje. Nie ma nikogo. Szkoda, że nie ma nikogo. No przydałaby mi się drobna wskazówka w tej sytuacji. Nie znajdziesz jej. Moje runy, zbijając bąki. A, no tak. Fi- final fight, tego, tego typu rzeczy. Dobra. No ty kuźde. No i pokonany typo. Nieznany artefakt. <laughs> Nowy przedmiot odblokowany. Runa teleportacji. Ta runa na stałe daje ci zdolność korzystania z monolitów. Ej, kozacko. A z tych ziomeczków. Ej, fajnie, fajnie. Podoba mi się to. Nie ma tu nikogo. No, ja ci chciałem tą runę oddać, no ale jak cię nie ma, no to... No regrets. Dobra, elektryczny bicz na razie robi mi gierkę. O! No to, to co tam? Co nie zabije, to wzmocni. No, już tu widzę przejście jakieś. Kozacko. Dobra, a na mury to jest przejście. Ja nie wiem, czy ja tu chciałem wchodzić tak szybko. Co jest? <laughs> Co jest? Kolejne drzwi odblokowałem? Jeszcze więcej run. Nie no, kocham tę grę. E, lodowy wybuch chyba... Chyba nie chcę. E, Dobra, łatwopalna masi podpala ziemię. No to jest chyba, chyba normalne. No patrzcie na to. No przecież spadam, to oni się zaczynają palić. Cudowne. E, dobra, ziomuś, bo ja tu mam do ciebie bardzo ważnego deala. Ten recykling bym sobie dopełnił. I skoro trzydzieści ogniw mi zostało, to może zacznijmy inwestować w losową broń białą na start. Bo jednak ten zardzewiały miecz to, to, to chyba nie jest najlepsze, co mogę otrzymać.